Dzień dobry, witam serdecznie. W dniu dzisiejszym przystępujemy do pikowania naszych pomidorów, które, jak zapewne pamiętacie z jednego z naszych filmów, wysialiśmy na początku kwietnia. Dziś mija trzeci tydzień i jak możecie zobaczyć, wszystkie odmiany ładnie wykiełkowały. Jak wiecie, sadziliśmy po cztery nasionka, no nie zawsze, prawda, te cztery wykiełkowały. Tu widzicie trzy, tu widzicie dwa. E, tutaj, słuchajcie, o właśnie, patrzcie, też czasami jakieś deformacje się zdarzają, yy, siewek. Wobec tego lepiej zawsze czasem ciut więcej wysiać, gdyż nigdy nie wiadomo, ile później wzejdzie nam nasionek. I słuchajcie, ważna sprawa, kiedy pikuje się pomidory. Jest taka zasada, żeby pikować je wtedy, kiedy pojawiają się już dwa liście właściwe. Tutaj widzicie takie liście niekarbowane, takie bardziej wydłużone. Są to, słuchajcie, liścienie. One później odpadną, więc ich zasadniczo nie liczymy. Ale kiedy roślina ma dwa liście właściwe, wówczas można ją pikować. Tutaj niektóre już mają, patrzcie, jeden, dwa i już wychodzi trzeci liść. Tutaj, słuchajcie, już pojawił się trzeci liść i pojawia się czwarty, więc troszeczkę tutaj jest faza wydłużona, czyli za późno będziemy je pikować, ale też, słuchajcie, nic się nie dzieje, bo popatrzcie, tu mamy różne, różne odmiany i każda odmiana ma określone, słuchajcie, tempo swojego wzrostu. Dlatego też w dniu dzisiejszym musimy wszystko przepikować pojedynczo do doniczek. Oczywiście, jeżeli wysiewaliście nasionka pojedynczo, no to nie, nie musicie pikować siłą rzeczy, bo macie jedną roślinę, ale w takiej sytuacji, jak tutaj widzicie, trzeba to zrobić, żeby roślinki wzmocnić. I mało tego, popatrzcie tutaj. Tutaj już gdzieniegdzie zaczyna nam troszeczkę wyciągać łodyżki ku słońcu. Staramy się zawsze przekręcać rośliny na oknie, ale mimo wszystko jednak to słońce, które wpada do mieszkania, no nie jest ono zbyt takie mocne i powoduje troszeczkę wyciąganie się roślin. O, tutaj też można zobaczyć. No troszeczkę nam wyciągło, dlatego pikowanie jest, słuchajcie, w tym wypadku no konieczne. Do przepikowania pomidorów stosujemy, słuchajcie, zwykłe podłoże ogrodnicze.
Najlepiej by było, jakby miało jak najmniej nierozdrobnionej materii organicznej. No wtedy znacznie lepiej to wszystko upycha się do doniczek. E, pomidory po przepikowaniu wsadzamy do doniczek o średnicy ośmiu centymetrów. Tu mamy takie plastikowe, ale słuchajcie, bardzo dobre już do tego etapu będą doniczki torfowe. Ważna jeszcze sprawa, będziemy wsadzać, słuchajcie, pomidory do naszej szklarenki, a wiadomo, w szklarni jest problem z częstym, regularnym podlewaniem, jeżeli się nie jest często na działce, więc tutaj do tego podłoża, które jak widzicie jest próchniczne, wsypujemy, słuchajcie, jeden i dwa dziesiąte grama hydrożelu. Ok, ok. I całość, słuchajcie, mieszamy z glebą. Hydrożel, który znajdzie się w strefie korzeniowej sadzonki pomidora, będzie nam zatrzymywał wodę w glebie w okresach, kiedy, prawda, będzie problem z podlewaniem. Dodatkowo myślę, że wiecie, hydro-, hydrożel ma właściwości przetrzymujące substancje odżywcze i uwalniania ich później dla rośliny, dzięki czemu nie następuje ich wymywanie. No i słuchajcie, mamy już przygotowane podłoże, napełniamy doniczkę, ubijamy, prawda, to wszystko, tak, żeby była taka w miarę ok warstwa. Popatrzcie, dobra. Nie ładujemy doniczki do pełna, chodzi o to, żeby później jak się podlewało, żeby ta woda się nie wylewała. Więc jest wszystko ok. Słuchajcie, zwykłym patyczkiem, o, tutaj mam taki, robię, słuchajcie, otworek, ok, jest przygotowany i tu mamy sadzoneczki. Jak widzicie, tutaj te niektóre już no, dość mocno nam wybujały. Najprostsza metoda, słuchajcie, to jest wziąć jakikolwiek, słuchajcie, nóż, tak leciutko podwadzić i taką, słuchajcie, sadzoneczkę, o, wyciągnę ją, patrzcie, tylko się zaplątała, ok, wyciągnąć. Możecie tak leciutko jeszcze, prawda, tę e, glebę opruszyć, nie za dużo. Oj, nawet widać, patrzcie, jaki ładny, o, system korzeniowy jest. I co robimy? I wsadzamy ją do przygotowanego otworu. Jak macie troszeczkę wyciągnięte, słuchajcie, łodyżki, to możecie swobodnie nawet do półtora, dwóch centymetrów zagłębić całą łodyżkę. Pomidor ma tą niesamowitą właściwość, że właśnie tutaj z pędu wytworzy dodatkowe korzonki, a wy dzięki temu, słuchajcie, uzyskacie takie roślinki krępe, bardzo dobrze, słuchajcie, ukorzenione. No nie każdą roślinę możecie tak głęboko, prawda, zakorzeniać po łodygę. Pamiętajcie, te liścienie, które widzicie, one odpadną, a te liście będą odpowiadały za asymilację. I bezpośrednio, słuchajcie, po to podłoże jest akurat lekko wilgotne, Ale mimo wszystko leciutko podlewamy i ustawiamy w miejscu nasłonecznionym, żeby roślinka cały czas rosła i była, słuchajcie, krępa. Ta łodyżka musi być krępa. I jeszcze jedna sprawa. Dostajemy tak czasem zapytania, czy wolno w ogóle wyciągać, słuchajcie, o tak pomidory. Uwaga, ciągnę. O! Okej. Jak widzicie, wyciągnąłem ten system korzeniowy. Jest całkowicie pozbawiony praktycznie gleby. Starajcie się jednak tak nie robić. Oczywiście wiadomo jest, że system korzeniowy roślin pomidora dobrze się regeneruje. Nawet, słuchajcie, lekko uszkodzony, bez problemu powinien e, dalej rosnąć, no i ta roślinka nie zginie. Ale przy takich sadzoneczkach większych, jak tutaj widzicie, pomimo że patrzcie, ona ma dopiero trzy liście rozwija, ale jakie te liście są duże. One niestety potrzebują dużo, dużo wody, więc jak uszkodzimy mocno system korzeniowy, przez dłuższy okres czasu te liście będą po prostu o takie zwiędnięte. Może się zdarzyć sytuacja, że gdy zapomnicie podlać rośliny, no to cała roślinka ulegnie zniszczeniu. Starajcie się zatem aż tak nie wyrywać, jak ja to zrobiłem. Lepiej jest nożykiem o tak, patrzcie, podwadzać te sadzoneczki z niewielką ilością gleby i lepiej się Wam one zakorzenią. Życzymy Wam udanych plonów. Niech te wszystkie pomidorki, które macie, pięknie Wam zaowocują. Pamiętajcie później o regularnej pielęgnacji, podlewaniu. Pamiętajcie także o obserwowaniu, czy nie pojawiają się różne szkodniki, choćby mączliki, czy nie pojawia się zaraza ziemniaka na pomidorze. Te wszystkie metody ochrony ekologicznej, ale także chemicznej w stosunku do pomidora, jakie są zalecane, znajdziecie na naszej stronie w w w kropka diomp kropka p l. Powodzenia! I tutaj jeszcze tylko mała informacja. Jeżeli przesadzacie, pikujecie duże roślinki pomidora, ale także słuchajcie i innych roślin i znacząco uszkodzicie ich korzenie, to możecie obserwować taki właśnie objaw, objaw mdlenia. Dlaczego? Dlatego, że system korzeniowy niestety jest już upośledzony i nie jest w stanie zapewnić turgoru, czyli prawda, wypełnienia tkanek w wodę w odpowiednim zakresie. Co w takiej sytuacji robić, jeżeli taki objaw macie? Przede wszystkim po pikowaniu takich roślin nie ustawiajcie ich bezpośrednio na słońcu. Przez kilka dni, jeden, dwa, czasem może trzy, dobrze jest w półcieniu umieścić takie doniczki z takimi roślinkami, aby one doszły do siebie. Dlaczego nie na słońcu? Bo wtedy występuje nadmierna transpiracja, czyli nadmierne parowanie wody z tkanek liści. I cała roślina będzie niepotrzebnie się męczyła, żeby, prawda, podnieść całą, żeby podnieść się ogólnie. Dlatego też umieszczając je w takim troszeczkę zacienionym miejscu, dajemy jej czas, żeby system korzeniowy się zregenerował. Pamiętajmy o tym.